Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was na moim blacie, czyli serii, w której pokazuję Wam moje zestawy LEGO. W poprzednim odcinku pokazałem Wam pomarańczową ciężarówkę wyścigową, którą w końcu przerobiłem na model F1, bo bardziej mi się podobał i też jestem fanem F1. A dzisiaj pokażę Wam samochód też pomarańczowy, ale nieco większy. Uwaga! Chevrolet Corvette ZR1. Prezentowany dzisiaj model to Chevrolet Corvette siódmej generacji w jego najmocniejszej odmianie, czyli ZR1. Napędzany jest przez silnik V8 o pojemności 6,2 litra, generujących moc 755 koni mechanicznych i 968 Nm momentu obrotowego. I cała ta moc, cały ten moment obrotowy jest kierowany na tylną oś, więc generalnie zjada opony jak nic. Co potrafi ten silnik? Proszę bardzo, prędkość maksymalna 341 km na godzinę, od 0 do setki w 2,8 sekundy, czyli po prostu raz, dwa i już Cię nie ma. Model ten miał premierę w 2019 roku i jest to ostatnia odmiana Corvetty i zarazem najmocniejsza z silnikiem umieszczonym z przodu, ponieważ ósma generacja Corvetty, która już miała w tym roku premierę, ma silnik umieszczony centralnie. Na początek trochę suchych faktów. 579 elementów, 10 naklejek, 29 cm długości, 12 cm szerokości i 8 cm wysokości. No to zaczynamy sobie nasz walk around, czyli zaczniemy od koloru, czyli jest pomarańczowy, tak jak poprzednio pokazywana ciężarówka. Ten kolor występuje seryjnie w ofercie Corvetty, tak więc jeśli ktoś chciał kupić sobie ZR1, to właśnie jednym z kolorów, który mógł wybrać, jest właśnie taki pomarańczowy. Niestety nie wiem, jak się dokładnie nazywał, bo te kolory w samochodach często mają jakieś tam Orange Fury albo jakieś tam inne ciekawe nazwy. Pierwsze, co widzimy, co się rzuca w oczy, to silnik na wierzchu. I teraz tak.
Oczywiście się porusza. I tutaj jest taka mała ciekawostka. Dlaczego on jest na wierzchu? Bo no, maska się nie otwiera w żaden sposób, a silnik jest na wierzchu. Dlaczego? Uwaga, tutaj mała ciekawostka. Jest naklejka, która generalnie pokazuje taką ciemną szybę, ale w prawdziwej Corvetcie można zobaczyć, jak się ma zamkniętą maskę, można zobaczyć silnik. Oczywiście nie zobaczymy, jak on pracuje, jak pracują cylindry, bo to wszystko jest w bloku silnika schowane, <laughs> inaczej się nie da, ale no jakby Lego wykorzystało ten motyw, żeby wydobyć nam na wierzch silnik V8. To jakby ich drugie rozwiązanie, tak? Takiego mniejszego bloku silnika. I teraz tak, tutaj mamy naklejeczkę, tutaj naklejki z oznaczeniem, z wersją modelu. Lecimy do przodu. Światła, wiadomo. Fajnie jest zarysowany tutaj ten przedni zderzak razem ze splitterem czarnym. Mi się to podoba. Generalnie ten model nie jest zbytnio urodziwy, ale jak się na niego spojrzy pod odpowiednim kątem, to naprawdę może się podobać. Co my tu mamy dalej? Ruchome lusterka! Żartuję. Generalnie tak, możemy sobie ustawić powiedzmy lusterka. Drzwi niestety w żaden sposób nie są otwierane, chyba że je wyrwiecie. W środku można zobaczyć zestaw foteli dla kierowcy i dla pasażera. Jest też kierownica, która ma funkcję tylko i wyłącznie estetyczną, nie pełni żadnej funkcji. Lecimy sobie dalej do tyłu. Mamy tutaj wielki, wysoki spoiler. I kolejna ciekawostka. Zamawiając ZR1 można było wybrać dwa rodzaje takiego skrzydła. Jedno skrzydło pomagało zminimalizować opór aerodynamiczny, żeby mógł rozwijać jak najwyższe prędkości maksymalne, albo można było wybrać sobie skrzydło, które generuje ponad 400 kg docisku i przydaje się właśnie na tor, bo cała ta moc, te 755 koni, prawie 1000 Nm przekazywana na tylną oś potrzebuje naprawdę dużego, mocnego docisku, żeby ten samochód w zakrętach nie latał cały czas bokiem. Co może się jeszcze rzucić, to jest duży minus tego modelu. Kółecka. Kółecka. Są zdecydowanie za małe. Zastanawiam się, czy w Lego byłby model koła tej felgi, który by pasował. Jeszcze jedno, że no, są bardzo cieniutkie te kółeczka. No bardzo cieniutkie. To nie ma szans, żeby przez to przeszło 755 koni. Te opony zniknęłyby na pierwszym skrzyżowaniu albo rondzie. No po prostu by ich nie było. Jak widzicie, zresztą przy okazji jak pokazuję, mamy mechanizm różnicowy. Jeśli chodzi o to, że nie są grube, no to przyjrzałem się, no i rozumiem jeszcze to, że nie są grube, no bo konstrukcyjnie jakoś tak jest, że no grubsze by się nie zmieściły, bo gdzieś by za każdym razem wadziły. Jakby się zrobiło szersze, to by trzeba było poszerzyć nadwozie, no i po prostu by nie pasowały. Ale za to, skoro te koła są zabudowane nad kolami, no to może by się dało zrobić coś z tymi felgami, żeby one były większe. Fakt faktem, gdzieś tam, nie wiem, jakby się były skręcone, albo jak ktoś patrzy na samochód od tyłu, no to by wyglądało, jakby właśnie stał na kołach od wozu konnego, ale za to z profilu by się prezentował znacznie lepiej, bo jest za dużo gumy, za mało felgi, generalnie są za małe, widzicie, jakie tu są ogromne przestrzenie tutaj nad kolami. No zmieściłoby się tutaj dużo, dużo większe koło, które by się lepiej prezentowało i ten samochód byłby bardziej jakby realistyczny i więcej dał mu takiego charakteru. Jedno, co im się udało, to, że tak powiem, wzór felg. Jest to taki standardowy wzór raczej, są po prostu czarnymi felgami, ale wzór jest akurat całkiem nieźle odwzorowany względem oryginału. Jeśli chodzi o tył i odwzorowanie lamp, tutaj zależy od tego, kto jak bardzo potrafi nagiąć swoją wyobraźnię do konstrukcji LEGO. Ja mam dość dużą tolerancję, tutaj jest to na granicy trochę. Czasami mówię, o, fajnie zrobili, a czasami mogliby troszeczkę lepiej, bo ten kształt, te kwadratowe tutaj elementy przeźroczysto-czerwone, no przydałoby się, żeby nie były aż takie, można by było, no ale no znowu by LEGO musiałoby się posilić na produkcję nowych elementów, tak? A to już jest kolejny koszt. Cztery rury wydechowe, przepiękne, centralnie umieszczone, dokładnie tak samo jak w oryginalnym modelu. Och, cudownie. A jak ten samochód brzmi, o matko. Polecam sobie zobaczyć na YouTubach. Te wydechy robią na mnie takie wrażenie, że odwróciły moją uwagę od jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli Hand of God. Czyli mamy taką funkcję, jak to się mówi, bawialną, czyli można sobie sterować samochodem jak tam chcecie. Oczywiście rozwiązanie, które jest tutaj, pokażę Wam to w hot rodzie, jak jest zastosowane tutaj do skrętu kół, umożliwia bardzo mały kąt skrętu, przez co samochód jest no taki, jak widzicie, mało zwrotny. Są progi, fajnie to wygląda. Tak, progi zdecydowanie fajnie wyglądają, fajnie uzupełniają. Generalnie jest bardzo niedocenianym modelem, może przez to, że ma bardzo skomplikowany tutaj przód. No tutaj też trzeba bardzo mocno przymrużyć oczy, żeby widzieć tą korwetę tutaj. Albo najlepiej mieć obok plakat z korwetą. Albo na przykład, nie wiem, o tutaj plakat i zaraz przed nią postawić sobie tą korwetę. I wtedy Idzie rozpoznać tą sylwetkę, ten przód jest w miarę podobny wtedy, ale jeśli ktoś nie ma aż takiej dobrej wyobraźni i tolerancji na konstrukcję LEGO Technic, no to niestety nie będzie mu się podobało. A myślę, że mimo wszystko warto ten samochód kupić, ponieważ jest on w bardzo niskiej cenie. To jest ponad 500 elementów da się kupić za 150 zł. Naprawdę myślę, że warto. Jest duży dosyć, może nie jakiś super wielki, tak? Ale już coś swoją wielkością reprezentuje. To tyle, jeśli chodzi o model A, czyli Corvette ZR1, a teraz zapraszam Was na prezentację modelu B. A tak oto prezentuje się model B, czyli Hot Rod. A oto jego wymiary. Długość 23 cm razem z tym pipkiem do sterowania. Szerokość to 11,5 cm i wysokość 8 cm. A teraz zobaczmy, na co stać tego hot roda, jeśli chodzi o jego wygląd. Więc tak, po pierwsze spoko jest to, że ma na wierzchu silnik, aczkolwiek jest ten silnik troszkę ubogi, tak mi się wydaje. Jakoś takie sprawia wrażenie, że że tak słabo. Światła mamy takie groźne, Evil Eyesy. Fajne jest rozwiązanie tego skrętu kół, tak, że tu jest właśnie taka, może tak Wam bliżej pokażę, mam nadzieję, o, jak ja skręcam tu z tyłu, kręcę, to tutaj mamy taki element, który nam steruje osią skrętną. I co tu jeszcze mamy? Po kolei, popatrzmy, czyli tak, już Evil Eyes już znaleźliśmy, zderzak czerwony. Tutaj po dwóch stronach mamy takie, można powiedzieć, pseudowydechy w pewnym sensie, no ale oczywiście używając wyobraźni, no to uznajmy, że to są wydechy, takie pomarańczowo-czarne, z czarne końcówki. Mamy taki daszek chroniący przed promieniami słońca. W środku kabina, no jest jakaś, teoretycznie dwuosobowa, dwie osoby mogą tutaj stać. <laughs> I jest też kierownica, która nie pełni żadnej funkcji aktualnie, poza wyglądową. Mamy z tyłu taki kuferek, mamy tutaj Hand of God, czyli możemy sterować samochodem i coś, co mi się strasznie, ale to strasznie nie podoba w tym modelu, tak samo jak i w oryginalnym, co już powiedziałem, czyli te śmieszne, cienkie kółka. No jak to wygląda? Jest szeroki samochód, jest hot rod, tu silnik ogromny V8, nie? A tu takie kółeczka, jak od roweru prawie. No ja nie wiem, czy jeszcze w ogóle W takim rozmiarze, w takich proporcjach opony się w ogóle produkuje? Chyba nie. No tu jest straszna, straszna kicha. No ale to straszna. Tu jeszcze to się broni z przodu te koła, bo i w tych hot rodach też zdarzało się, że te kołka z przodu były cieńsze. Plus jeszcze, że one są bardzo blisko tutaj tej jakby osi skrętnej. Jest to dużo bliżej, więc jakoś to optycznie się broni. A z tyłu po prostu te odstające kółeczka na tych dystansach, no to jest porażka. Tu jest porażka. Tutaj lepiej by to wyglądało, gdyby się na przykład zastosowało te opony z hot roda, nie z hot roda, tylko z Dragstera. I tu już by wyglądało to o niebo lepiej. Zobaczcie, ile jest szersza ta opona. No, więc tu jest duże faux pas. Jeśli chodzi o te opony, no to sorry, ale mega to mi się nie podoba. I nikt mnie nie przekona, że może być inaczej. Niestety, niestety. To wygląda naprawdę śmiesznie. Jak z bratem układaliśmy ten model B, to po prostu oboje spojrzeliśmy na to i what the. No, więc co? Mamy oczywiście mechanizm różnicowy. Jedno kółko się kręci, drugie nie musi. Tak więc przez to samochód może skręcać i nie przeszkadza mu w tym, że tak jak właśnie w tamtych, tak jak właśnie w Dragsterze i w wyścigówce w bolidzie, że koła jak z przodu, jak i z tyłu są po prostu na jednej osi i one się cały czas kręcą z jedną prędkością. A w momencie, kiedy mamy mechanizm różnicowy, on pozwala na to, że jak samochód skręca, to wtedy wiadomo, jedno koło to po wewnętrznej kręci się wolniej, to koło po zewnętrznej kręci się szybciej i dzięki temu jest lepsza przyczepność i w ogóle to umożliwia. Jeśli chodzi o hot roda, to jestem bardzo zawiedziony. Znaczy, może nie tyle zawiedziony. Nie no, zawiedziony. Jak zobaczyłem, ile jeszcze zostało części, aż Wam pokażę. Tyle. Tyle części jeszcze zostało do wykorzystania. Tyle. Cały wór. Cały wór części. Przy tamtych poprzednich modelach, czyli przy Dragsterze czy przy wyścigówce tej ciężarowej, ciężarówki wyścigowej, to tam zostało no kilka, do 10 części, a tutaj jest cały worek, no to hello, znaczy, że coś można było jeszcze wykrzesać bardziej z tego modelu, nie? Znaczy ja zdaję sobie sprawę, że są w internecie instrukcje do bardziej ambitnych modeli, które lepiej wykorzystują wszystkie części, no ale no cóż, Lego sobie nie poradziło, nie wiem dlaczego, czy nie mieli pomysłu, czy coś, nie wiem.
Zostawiam to Wam. Mi ten model B się nie podoba. Jak często mam... Często. No powiedzmy, że mam dylemat, czy wybrać model A, czy model B. Tak tutaj nie mam żadnego dylematu. Ok, czyli poznaliśmy już oba modele dzisiejszego zestawu, czyli model A Corvette ZR1 i model B Hot Roda. Dajcie znać w komentarzach, który model Wy byście wybrali. Ja natomiast wybrałem oczywiście, przynajmniej dla mnie oczywiście, Corvette, ponieważ średnio jestem fanem hot rodów, zwłaszcza jeśli chodzi o te kółecka. W Corvette się to o tyle broni, że tak jak mówiłem, jest to zabudowane nadkolem, więc one są małe, ale aż tak bardzo się nie rzuca w oczy, że one są takie, takie cieniutkie. Poza tym uwielbiam Corvette. Boże, jakie to jest piękne auto, cudowne, muskularne, takie amerykańskie. Ja osobiście bardzo Wam polecam ten model. Tak jak mówiłem, jest ponad 500 elementów i kosztuje około 150 zł, no może 170, ale to nadal jest bardzo dobra cena, zwłaszcza jeśli chcemy sobie albo komuś, kto też lubi klocki Lego, Technic zwłaszcza i samochody, chcemy mu zrobić prezent na święta. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i udostępnijcie filmik dalej. Żeby nie przegapić następnych recenzji LEGO, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!